Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was po trochę długiej przerwie mega wyczekiwany przez Was film i dzisiaj nagrywam dla Was room tour, mój nowy pokój. Będziecie mogli zobaczyć przemianę, jak to wyglądało przed i po, ponieważ nagrywałam troszeczkę, jak to wyglądało podczas remontu. Teraz co prawda pokój jeszcze nie jest do końca skończony, w sensie ja już tutaj mieszkam no miesiąc, ale jeszcze wszystko nie jest zrobione tak, jak chciałam. Także jeszcze ten cały efekt końcowy na pewno Wam pokażę, ale na razie jeszcze nie było czasu, żeby tego wszystkiego ogarnąć. Ale za chwilkę pokażę Wam i opowiem, jakie jeszcze mam plany. Na TikToku już mogliście zobaczyć mniej więcej, jak wygląda ten pokój i właśnie dużo osób chciało room tour i mówiliście, żebym nagrała, także dzisiaj nagrywam dla Was room tour. Teraz możecie zobaczyć troszeczkę przebitek z tego, jak to wyglądało wcześniej, przed remontem. Będziecie mieli kilka filmików, a później pokażę Wam, jak wygląda to teraz i opowiem Wam, co ja tutaj jeszcze chcę zrobić. Także teraz macie przebitki z tego, jak ten pokój wyglądał przed. Dobra, także ja jestem przy drzwiach, tutaj jest trochę słabe światło, ponieważ tutaj są LEDy. No ale pokażę Wam to wszystko od początku. Od drzwi, jak to wygląda, będę Wam nagrywała wszystko. No więc tak, tutaj mamy schody do góry. Także jak wchodzę do mojego pokoju, to zawsze muszę przejść przez schody. No i tak tutaj to wszystko wygląda. Jest mniej więcej posprzątane, nie jest aż tak bardzo, także sorki, ale nagrywam Wam to tak strasznie na spontanie. Bo jeszcze ten taki room tour, efekt końcowy będę na pewno nagrywała. Teraz nagrywam Wam taką jakby aktualizację tego pokoju. No ale dobra, pokazuję Wam wszystko po kolei. Także okej, zaczniemy sobie może od łóżka. Tak wygląda właśnie to łóżko. Jest bardzo duże i też jest bardzo wysokie. Jeżeli chodzi o to łóżko, no to wcześniej one było bez tego materaca i było trochę niewygodne. Więc ja sobie kupiłam taki materac, trochę takie squishy i teraz jest mega wygodne. No i co tutaj mam? Poduszki jakieś, tutaj na górze mam Jakieś opakowania od Poki i tutaj mam światełka z takimi różyczkami. Tutaj na górze mam oczywiście klimę, ponieważ tutaj na tym poddaszu, jak jest na dworze gorąco, no to też bardzo wszystko się nagrzewa, a w zimę też tutaj jest bardzo zimno. I tutaj mam właśnie takie fajne belki na górze, także ja sobie tutaj chciałam to jakoś fajnie udekorować. Jeszcze to nie będzie, jeszcze to nie jest skończone, bo jeszcze chciałabym tutaj kilka rzeczy dodać, ale właśnie mam takie te listki, o które mnie też pytacie. Te akurat są z Shein. Tak one wyglądają, takie powiesiłam. Tutaj sobie ostatnio powiesiłam takie coś i to chyba kupiłam kiedyś na AliExpress, bo chciałam sobie to kiedyś powiesić, ale zapomniałam, więc sobie tak powiesiłam tutaj o te kwiatki. A te kwiatki są z Ikei. Tak one wyglądają, oczywiście są sztuczne. I z drugiej strony też jest jeden. I jeżeli chodzi o światło, no to tutaj właśnie też są te... No tutaj też jest światło. Można tutaj zapalić. O, tak to wygląda. Wtedy jest o wiele jaśniej, ale ja oczywiście wolę, jak jest ciemniej. Też jeżeli chodzi o światło, to mam tutaj taki plafon. Zaraz Wam pokażę, jak on świeci. Można sobie zmieniać różne kolorki, ale to za chwilkę. No ale dobra, jeszcze przejdźmy do tej części. Tutaj oczywiście, tak jak przedtem mam telewizor. Ten sam nie zmienił się i w starym pokoju miałam taką toaletkę i teraz właśnie to nie jest toaletka, bo toaletkę mam nową, która jest tam, a tutaj ta toaletka stara, teraz na niej stoi telewizor. Dobra, tutaj mam takie dwie wnęki koło łóżka, tam jest jeszcze ich więcej i tam może będą zabudowywane. Tutaj na razie na tych dwóch są wieszaczki, a trochę to słabo wygląda ogólnie, ale będę to trochę jeszcze zmieniała wszystko. Tutaj są torebki, jakieś paski, a tutaj będą wisiały ubrania, tutaj są jakieś opakowania, wagę. I tutaj mam taki malutki stoliczek, gdzie zawsze sobie coś tam trzymam. Tam mam arizonki. No i tak ten mój kącik, jeżeli chodzi o łóżko, tak to wygląda. Dzisiaj przyszło mi biurko, zobaczcie, bo wcześniej byłam bez. Dzisiaj mi przyszło takie zwykłe biurko, białe, najzwyklejsze. Jeszcze do tego w zestawie były takie półeczki, jakby pod to się wkłada, takie wysuwane, ale to już dzisiaj tego nie montowaliśmy, no ale tak wygląda biurko. Ma dwie szuflady. Jeżeli chodzi o krzesło, to mam stare, ale chciałabym je wymienić. A tutaj mam komputer. Dobra, i tutaj mamy taką wnękę, na której jest troszeczkę bałagan. Tutaj mam jakieś świeczki, tutaj mam ananasa, baby ananasa. Tutaj mam tego mojego neona i tutaj jakieś tam bzdety. Trochę to wygląda tak średnio, ale jeszcze będę to sobie zmieniała, ale właśnie tutaj mam taką wnękę. Ok, i przechodzimy tutaj do tej części i na razie tylko w tej części mam ciuchy, więc mam troszeczkę mało miejsca, ale później powiem Wam o mojej garderobie, która jeszcze nie jest zrobiona. No ale tutaj przez całą długość mamy komody.
Tutaj są jakieś okulary, jakieś dodatki. Tutaj też sobie leżą jakieś rzeczy, jakieś książki. I tutaj oczywiście mamy okna dachowe. I przechodzimy do tej części. Tutaj mam koszyk na pranie, ponieważ wiecie, jest mi ciężko schodzić na dół i codziennie wrzucać do prania, także wszystkie rzeczy do prania tam wrzucam, później schodzę i sobie segreguję do jasnych i ciemnych. Tutaj mam lustro, tak to się prezentuje. I przechodzimy sobie już do tej drugiej części pokoju, tą co wam pokazałam. I przechodzimy do drugiej części. Także tak, tutaj znajduje się taka jakby pół antresola, zobaczcie. To jest właśnie tak wyżej. I ja tutaj mam plan zrobić sobie taki swój mały kącik, że tak powiem. I tak, tutaj te wszystkie rzeczy znikną, oczywiście. I tutaj będzie cała położona wykładzina. Tam mam już kupione zawieszki na zasłony, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Mam jeszcze tutaj jakieś półki, ale to też trzeba przywiesić. I tutaj na tej długości, jakby wiecie, tak tutaj będą zasłony, żeby można było sobie to zasłonić i będzie taki kącik z wykładziną, z poduszkami, z jakimś materacem, także wiecie, będzie można sobie tutaj wchodzić i sobie zasłonić i sobie siedzieć tak wysoko, więc mega fajnie. Chcę, żeby to już było zrobione, ale właśnie muszę kupić zasłony i też muszę kupić wykładzinę. Dobra, tutaj mamy to lustro, to byłam na dole, wam pokazywałam, tam nic takiego super nie ma. I tutaj przechodzimy do toaletki, zobaczcie, tak ona się prezentuje. Ok, więc na tej toaletce codziennie mam bałagan i muszę to troszeczkę sprzątać, bo codziennie, wiecie, to się po prostu tutaj coś poniewiera. No i na razie wygląda ta toaletka tak, może nagram kiedyś oddzielny odcinek o toaletce, jak będziecie chcieli, dajcie mi znać. Tutaj mamy oczywiście lusterko, tutaj mam komputer, bo sobie zawsze coś oglądam, jak się szykuję. No i tutaj mamy już troszeczkę bałagan niestety. Tutaj mam cztery takie półeczki, szafeczki i tutaj właśnie wszystko sobie schowałam. Więc tak, tak się prezentuje to. Jeżeli chodzi o to lustro, to nakleiłam sobie tutaj taką naklejeczkę, ona jest Shein. I jeżeli chodzi o to lustro, to tutaj jeszcze będą takie lampki, wiecie o co chodzi. Te takie świecące lampki, tylko że one właśnie miały być od razu, ale nie przyszły i nadal nie przyszły. Także jeszcze czekamy, aż one przyjdą i wtedy to wszystko będzie się jeszcze świeciło, także będzie jeszcze lepszy efekt. No i co, tutaj mam ten fotel z starego pokoju i tutaj w tej wnęce mam też taką półeczkę. Tutaj mam jakieś też rzeczy, lampę. No i co? W sumie opowiedziałam Wam o wszystkim. Zobaczcie, tak wygląda ten pokój, tak on się prezentuje.
Teraz przechodzimy do tej garderoby. Tutaj jest bagan, mam jakieś ciuchy, które mi się nie zmieściły, ale w tej garderobie będą tam półeczki, różne szafki i będę tam sobie mogła niedługo już normalnie trzymać ubrania, bo tak jak mówiłam, na razie trzymam tylko tutaj, więc mam troszeczkę mało miejsca. Więc tak wygląda mój pokój właśnie teraz. Jeszcze, tak jak mówiłam, nie jest wszystko skończone, jeszcze tutaj chcę zrobić to, jeszcze garderobę i jakieś inne pojedyncze rzeczy, jakieś półki poprzywieszać, poozdabiać to wszystko. Tutaj też jest taka cała biała ściana, więc chcę tutaj coś zrobić. Muszę poszukać jakiejś inspiracji, żeby właśnie jeszcze bardziej udekorować ten pokój. No ale na razie właśnie tak to się wszystko prezentuje. Dajcie znać, jak Wam się podoba w komentarzu i co byście tutaj zmienili, albo co byście tutaj dodali jako dekorację. No i moi drodzy, mam jeszcze dla Was jedną super informację. Jeżeli obserwujecie mnie na moim Instagramie, na którego Was zapraszam, nazywam się Antonina Flak, to wiecie, że ostatnio w Reporterze wyszła moja kolekcja właśnie z nimi i teraz chcę Wam właśnie też na filmiku pokazać te rzeczy i troszeczkę o tym opowiedzieć. Także ja sobie powiesiłam to tutaj na wieszaczkach i jeżeli chodzi o górę, mamy trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to oto takie body. Czarne body, tak ono wygląda. Jest ono oczywiście zapinane na dole i jest z taką naszywką ze skrzydłami aniołka, z takim serduszkiem. I jest tak troszeczkę prążkowane. Ja już w nim chodziłam i jest mega wygodne. Jeżeli chodzi o mój rozmiar, to ja mam rozmiar 158. Kolejną rzeczą jest taka sukienka, tunika oversize'owa bluzka. Tak ona wygląda, jest z takimi właśnie tutaj aniołkami, z nadrukiem aniołków. I tutaj też mam rozmiar 158 i jest w takim kolorku neonkowym zielonym. I też mega fajnie wygląda, super się prezentuje. No i ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o górę, jest to oto taki t-shirt z napisem Rebel Angel i do tego ma właśnie takie aniołki. Jest on cały biały i jest takim troszeczkę crop topem, ale troszeczkę bardziej luźniejszym. Także wydaje mi się, że będzie super. Jest też mega wygodny i też to rozmiar jest 158. Ale jeszcze to oczywiście nie wszystko, ponieważ tutaj z dołów mam oto taką super spódniczkę, jest ona czarna z takim tutaj paskiem i jeszcze do tego możemy sobie przypiąć łańcuch. Mamy właśnie ten łańcuszek w zestawie, także jest też bardzo fajna. Też już ją przymierzałam i jest mega wygodna, jest z bardzo fajnego materiału. Na tyłach oczywiście ma kieszenie.
I jeszcze mamy do tego pasek. Pasek też można zawiązać sobie wokół tamtej tuniki. Jest on właśnie taki złoty, w takie serduszka i kółka. Jest bardzo fajny. I jest on chyba w jednym rozmiarze. Także to właśnie jest u mnie też w kolekcji z dodatków. I ostatnią rzeczą to są dwie pary ogrodniczek. One są takie same, tylko że mają inne kolory. Więc jeżeli ktoś woli jasny jeans, to może sobie zakupić właśnie w tym kolorze. Jeżeli ktoś woli ciemniejszy jeans, no to też jest czarny kolor. Tutaj mają trochę podarte na końcach, tutaj mają takie przetarcia. To oczywiście tak samo. I tutaj są zapinane, można je nosić na dwie szelki, można sobie oczywiście odpiąć, można nosić na jedną, jak Wam jest wygodniej, no ale ogólnie też bardzo te ogrodniczki są fajne. Ostatnio właśnie w nich byłam. O, tak się one prezentują. Także kochani, jeżeli coś Wam się podoba, to ja zapraszam Was do sklepu Reporter Young. Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie o mojej kolekcji i co Wam się najbardziej podoba. Z takich jeszcze rzeczy ogólnych to ta kolekcja trwa od 3 września i będzie do końca wyczerpania zapasów. Także jeżeli Wam się podoba, to śpieszcie się do Reportera i możecie sobie zakupić. Oczywiście wstawiajcie fotki, oznaczajcie mnie, to ja na pewno Was wstawię na moje story. Jeżeli chodzi o te ogrodniczki, to super one w zestawie wyglądają właśnie z tym body i ja tak chodzę, wygląda to mega super, możecie też zobaczyć na moich fotkach na Instagramie i właśnie to jest mój ulubiony zestaw. Także co, moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak Wam się podoba mój pokój, co tutaj byście zmienili, jak Wam się podoba moja kolekcja i co jest według Was najlepszego w tej kolekcji. No i co, widzimy się w kolejnych filmikach. Dziękuję za oglądanie. No i co, pa pa!